Cześć, witajcie z pięknego Torunia. Dzisiaj jestem przed restauracją Artystyczna Bistro i będę miał przyjemność za zaproszeniem właściciela, a zarazem szefa kuchni, gotować razem z nim coś dla Was pysznego i prostego. A co to będzie, zobaczycie w środku. Chodźcie za mną. Witajcie ponownie. Przedstawiam Zbyszka, właściciela, jednocześnie szefa kuchni.
Siema.
Znamy się od lat, wychowaliśmy się na jednym praktycznie podwórku.
W Budkruszu.
W Budkruszu, tak.
<laughs>
Kiedy mam okazję przyjechać do Polski, zawsze go odwiedzam, bo tu jest po prostu pysznie u niego i zawsze tu u niego jadam, polecam. Adres zobaczycie w opisie. A teraz powiedz nam, Zbyszku, co dzisiaj przygotujemy dla nich.
Dzisiaj przygotujemy dwie potrawy. Jedna to będzie przystawka na ciepło, boczniaki panierowane, pieczone. To będzie takie nawiązanie troszeczkę do tego okresu jeszcze jesiennego, grzybowego. E, niekoniecznie czarne łebki, prawdziwki, koźlaki. Zrobimy to odmiennie. Boczniaki są bardzo teraz dostępne, e, łatwe w przygotowaniu, nie są skąpe.
Ma być prosto.
Prosto, zrobimy coś prostego, coś co będzie smaczne na fajne zimowe wieczory, jesienno-zimowe wieczory, lampka wina do tego będzie super. A druga potrawa to taka nasza tradycyjna wspominajka za czasów, dokładnie, za czasów takiej naszej młodości, kiedy mamy przychodziła sobota i robiły na obiad kluchy ziemniaczane, tak zwane kluchy szare, z okrasą, z kiszoną kapustą, z twarogiem i kwaśną śmietaną.
Tak jest. O, to nasze mamy robiły. O, pyszne były. O, tak.
Kto jak lubi, dodacie w komentarzach, kto czego nie lubi albo czego by nie dodał, też będzie fajnie.
Tak jest. To co, Zbyszku? Zabieram się do roboty, nie?
Zaczynamy.
Zapraszam. Co, Zbyszku? Zaczynamy od ziemniaków, tak?
Ale chwila, stop. Wytłumaczmy wszystkim. Zaczynasz od tarcia ziemniaków do naszych kluchów szarych.
Tak.
Tak? Ważną rzeczą jest to, że nie możemy używać do y, klusek szarych młodych ziemniaków.
Tak.
Musi być to ziemniak, który nie ma w sobie dużo wody, tak?
Tak.
Jest bardziej mięsisty taki y, i najlepsze są stare odmiany.
Kochani, Mariusz starł już ziemniaki. Dodaliśmy do, ziem, do ziemniaków jajka i mąkę, ale co jest najważniejsze, po starciu ziemniaków warto by było je troszeczkę przecisnąć przez gazę, odcisnąć, odlać wodę, którą puszczają jeszcze w nadmiarze ziemniaki. Tak, żeby ciasto ładnie nam się połączyło z jajkiem i z mąką.
Proszę.
Ciasto jest przygotowane. Mariusz zaczyna kłaść kluski z deski, nie z talerza, tak jak nasze mamy i babcie.
Dokładnie.
Łyżeczka, deska i będą kładzione kluseczki nie z talerza, tylko drewniana deska. Kochani, Mariusz w tym momencie kładzie kluchy, a ja przygotuję okrasę z cebuli, z boczku. Ja się zabieram do pracy. Do zobaczenia za chwilkę. Kochani, wszystkie dodatki mamy pokrojone, potrzebne nam do okrasy. Cebula jest, boczek jest. Kapustę za chwileczkę pokażę, jak mamy przygotowaną. Zaczynamy, bierzemy się za smażenie. Do cebuli dodajemy jeszcze boczek pokrojony wcześniej. I musi...
Słuchajcie, już ostatnią partię wyławiam. Pamiętajcie, po wyłowieniu od razu do zimnej wody, żeby nam się nie posklejało.
Kochani, wszystkie składniki mamy już przygotowane. Zrobione kluski, schłodzone, przecedzone. Mamy przygotowaną okrasę i przygotowaliśmy kiszoną kapustę. Ona jest taka przesmażana, nie duszona, tylko przesmażona. Świetnie nadaje się do klusek, tak? Jedni lubią, jedni nie. Kto będzie chciał, to sobie doda kapusty, kto nie będzie chciał, to zrobi sobie bez kapusty. Tak? W momencie Mariusz nałoży kluski podgrzane na talerz. Jest, są dwie wersje i dwie szkoły klusek. Jedni uwielbiają gotowane, prosto z garnka, z dodatkami, a jedni uwielbiają na drugi dzień takie podsmażone na smalczyku, tak, ze wszystkimi innymi dodatkami, ale podsmażane, nie, nie tylko ugotowane na świeżo, tylko podsmażone. I dalej.
Wcześniej nie wspominaliśmy, ale posypaliśmy świeżym, półtłustym twarogiem. Można i tłusty, i półtłusty, jak to woli, jaka dieta, chociaż przy tej porcji tak wspaniałych klusek jest to niemożliwe. I trochę damy zielonego dla odbicia, bo jest za mdłe danie. Niczym szczypiorek. O!
No kochani, trzeba spróbować, co żeśmy ugotowali. No powiem Wam, że cofnąłem się w czasie i smakuje naprawdę jak u mamy. Polecam. Mm. I co, Zbyszku, przechodzimy do boczniaków, tak?
Tak, to wcześniej wspomniana nasza przystaweczka na ciepło, boczniaki. Pamiętajcie, że są teraz już dostępne w każdym markecie, w dobrych sklepach warzywnych. Już też można dostać te boczniaki. Naprawdę są proste w przygotowaniu. Za chwileczkę Wam zademonstrujemy. Zaczniemy od panierowania tych boczniaków. Mariusz wybije jajeczka, opanieruje je w jajku i w bułce tartej i następnie pokażemy krok po kroku, jak to robimy.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Przyprawiamy solą, świeżo zmielony pieprz. I zobaczcie, teraz każdego grzyba delikatnie rozdwajamy i wrzucamy. I tak z każdym jednym. Moczymy w jajku i do bułki.
Pamiętajcie, żeby boczniaki, obtaczając w bułce tartej, zawsze dobrze je troszeczkę delikatnie przyklepać, żeby ta bułka przywarła do boczniaków, żeby nam nie spadła podczas smażenia. Wyglądają.
Zobaczcie, tak wyglądają ładnie obtoczone boczniaki. Boczniaki smażymy na głębokim tłuszczu
Pamiętajcie również, żeby temperatura oleju nie była zbyt wysoka, dlatego że cała bułka mocno nam się spali.
i zanurzamy do oleju. Ostrożnie, żebyśmy się nie pochlapali. Delikatnie, pomalutku. Smażymy dwie minuty, aż nabiorą złocistego koloru. Zobaczcie. No Zbyszku, chyba o czymś zapomniałeś.
A, faktycznie.
Pamiętajcie, żeby zanim położycie boczniaki, wyłożyć ręcznikiem papierowym, żeby ten tłuszcz wsiąknął na, żeby były takie super chrupiące.
Boczniaki tak właśnie wyglądają. Pamiętajcie, żeby troszkę jeszcze je posolić. I wykładamy. Zobaczcie, jak to apetycznie wygląda. Nic tylko pozostało spróbować, tak?
Hola, hola, kolego, teraz ty zapomniałeś o czymś.
Okej.
Przygotowaliśmy do boczniaków specjalnie dip na bazie majonezu i papryczek chili. Troszeczkę trzeba podostrzyć sobie życie.
Czyli będzie na ostro, tak?
Będzie delikatnie ostrzejsze, nie będzie takie mdłe. Naprawdę wyostrzy smak tych boczniaków.
Ale jak ktoś nie lubi ostrego, to wystarczy po prostu posolić troszkę, tak?
Proszę bardzo.
Dobrze, spróbujemy. No, powiem Wam, smakuje jak u Zbyszka, jak zwykle. Super i pysznie i prosto, tak? Słuchajcie, kochani, jeżeli podobała Wam się moja krótka historia po Toruniu, to dajcie kciuka. I jeżeli ciągle nadal tego nie robicie, subskrybujcie mój kanał, a Tobie, Zbyszku, dziękuję za dzisiejszą współpracę i pamiętajcie, Toruń, ulica Aleje Solidarności jeden trzy, restauracja artystyczna Bistro.
Nie ma sprawy.
Naprawdę jest pysznie.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Dzięki.